Przez cały pościg i jeden za ta darmowe tankowanie w razie.
Dobra, cicho. Wyjaśniam pierwszą rzecz. Ja nie wiem, co to jest wolny odjazd, my chcemy wsiąść do pojazdu.
Dobra, to
jest.
Dowolną swoją stronę, żeby wszystkie drogi były odblokowane na ten moment. Jeżeli chodzi o brak kolczatek, gwoździ.
Eee, będą odblokowane, wszystko będzie odblokowane w momencie, gdy się wychodzi, obecnie trzymamy tak, bo bydło się zaczyna.
Dobra, w porządku, w porządku. Nie mówię o tym, mówię o wyjeździe. Generalnie to z użyciem kolczatek.
Mati, zepsułeś babcię.
Mam na myśli...
Chodzi!
Zapraszam. Jest, jak wszyscy wykrzyczycie dzisiaj.
Co jest?
Ja tu daję teczkę na stół, przyszedł jakiś prokurator i dał...
Kto przyszedł?
Prokurator i dał mi teczkę dla Pisikieli z jakimiś dokumentami.
No, Czy ja wyglądam jak Pisikela? Czy ja mam w dowodzie pisik...
Masz, proszę bardzo.
Spierdal! Daj to Pisikeli, jak będzie.
Straży Pożarnej.
X D.
Prawdopodobnie kolejna zastawa.
Ta, jest auto.
dziesięć dwa.
Mają dziesięć pięćdziesiąt mocne.
Co ty zrobiłeś, cała?
No.
Ła, puta madre.
O ty... Co? Rocket League chce ze mną?
To jedzie teraz offroadem.
Ała. Ja się tylko upewnię, czy my gonimy Czeburka w pięć jednostek.
Dwa. Dwa.
Po stronie mijamy stację na Ginger Street.
zero siedem.
Poprawny pas ruchu. Prędkość y, około osiemdziesiąt mil na godzinę. Pięćdziesiątkę mają oczywiście z drzewem. Jak y, w niedalekim czasie miał pewien samolot.
Nie, no tak to nie.
Mowy Starway. Ale co?
Nie wolno.
No ale co?
Szefie.
No.
Może przeczytałem mu Krzyżaków.
Mówisz?
Chcecie panu szefowi czytać w ogóle?
Poczekaj chwilę.
Jeśli przypominam, że on jest jeszcze za Group Sixa. Za jeden jeden jeden.
Tylko panie szefie, żeby to miało sens, to on musi powtarzać słowa co chwilę. Żebyśmy mieli pewność, że nie śpi.
Mhm. Patronem wydania jest serwis audiobook kropka p l.
Henryk Sienkiewicz, Krzyżacy.
Nie.
Czyta Zbigniew Wróbel. Pierwszy, dział pierwszy. W Tyńcu w gospodzie pod tym turem, należącej do opactwa, siedziało kilku ludzi, słuchając opowiadania.
Nie wiem, ale jestem w stu procentach pewny, że jak Montanę wyjdzie z policji, to yy, w niedzielę będziemy mszę odprawiał.
Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
Tak mi powiedział.
Za pierwszym razem go ściągaliśmy z dachu, gdzie był postrzelony. Potem został operowany.
On zawsze na drzewa lubiał chodzić.
Wyłowiliśmy go z dna oceanu, bo się podtopił.
Pływać też troszeczkę nie umiał.
A potem go ściągnęliśmy z klifu na Mount Chiliad, bo spadł na łeb, bo nie otworzył spadochronu.
No, bo pływać troszkę nie umiał.
Lubił jeździć w Bieszczady.
Heidi tak naprawdę rządzi w Spadino. Hmm. Rządzi i Spadino, dokładnie. I Heidi jest tajnym wysłannikiem.
Żyje pani?
Potrzebujecie wsparcia na dwójce? Jedna jednostka. Przyjął w takim razie siedem sześć. Jaką sytuację mamy? Pościg za czym?
Jakimś golfem, ale tego już nie widać.
Przyjął.
Aktualnie osiem dwa.
Babciu, brzuszek mnie boli bardzo, pomóż.
Słucham. A co się stało?
Boli mnie brzuszek bardzo.
A gdzie ty jesteś?
W mieszkanku.
Gdzie?
No u siebie, babciu, nie pamiętasz?
Bo babcia teraz sprząta, w pracy jest, wiesz, myje blaty.
Co mam zrobić, babciu, żeby mnie brzuszek już nie bolał?
Może weź tableteczkę.
A może herbatki od babci, co dostałem ostatnio, takiej dobrej?
Ty, gdzie babcia ma ci zawieźć?
Ja do babci przyjdę.
Dobrze, skarbenko, ale to po pracy, bo babcia musi posprzątać tutaj.
A gdzie babcia jesteś?
No u, u, u tego, u koleżanki sprzątam. Na mieszkaniu.
No dobra, babcia. To trzymaj się, pa.
No.
Żeby coś, ale ja zanim zdążyłem cokolwiek zrobić, to twój...
Dla ciebie, pani Jadwiga, chamie!
To twój... Jadwiga to nie jest ta druga?
Kogo?
Taka Jadwiga na mechaniku. Też taka starsza pani.
Niby Jadwiga!
Hmm. No generalnie pani wnuczek zdążył wyjechać na Chiliad i skoczyć ze spadochronem, tylko zapomniał go otworzyć.
Nie rozmawiamy, co robił, tylko co ty robisz!
Dobra. Fiki, fiki, dzięki się.
A przepraszam bardzo,
Coś tego.
Najpierw patrz na siebie, a potem na innych!
a kim ty jesteś? Że kim? Ja jestem policjantem, ja mam patrzeć na innych.
Nie chciałem gdzieś, niech twoje serce odwiąże je trudnej sprawy.
No nie dziwię się, że znasz to intro.
Który odcinek?
No teraz pierwszy z babcią.
O, babcia w telewizji, pozdrawiam wnuczka!
No przecież.
Babka zbejtowana.
Pani babcia sprawdzi es em es a.
Od kogo?
Od pastora.
Papież jest, gdzie jestem? Dzwonię do księdza.
Panowie?
pięćdziesiąt osiem kod czwarty do ostatniego dziesięć trzydzieści sześć na Mirror Park.
Halo, słyszymy się? Niestety. Niestety. Słuchaj. Nie, no nie, weźcie! Nie, weźcie se ją! Weźcie se ją! Nie, weź ją! Weź ją!
Się mówiła o kulturze.
Bierz tą starą raszpę, bo
pięćdziesiąt jest jeszcze potrzebne wsparcie na napadzie.
dziesięć dwa. Weźcie se ją!
No.
Był w ogóle i u kuzyna i oglądał, jak kuzyn gra w grę w ogóle.
Jaką?
No, no w auto.
Auto?
Auto pięć w ogóle. No i ten kuzyn miał tam taką grę w ogóle i oni tam musieli udawać.
No.
I on wyszedł w trakcie udawania. I też go na...
Dwa do Eleny.
I też na dwa dni go w ogóle odesłali.
Czy pamiętasz rejestrację tego pojazdu, co go odholowałaś spod Forum Drive?
Są już przy Pillbox Minelli.
Wyzywają kapelę na Twitcie.
Są obok Mirror Parku.
Tak?
Popular Street, jadą na Popular Street.
Nieładnie piszą dla niego.
Próbuję na pełnej lecieć.
Panie szefie.
No.
Bądźmy ze sobą szczerzy.
Nadganiamy nad nimi.
No.
W kierunku południowym aktualnie.
Śmierdzą.
Cały czas, tak?
Mają metr czterdzieści.
Lewo, lewo na dysce. Dychy jadą.
I jarają się siusiakami, jak się krzyżują. Ich zdanie się nie liczy nigdzie.
No, dziesięć pięćdziesiąt.
Tylko w ich środowisku, który jest nieakceptowalny.
Jak nie, damy sobie radę. <laughs> Ale to... Mati, na naszym Twitterze. Naszym.
El Rancho Boulevard albo na południe na Mirror, albo na... Tfu, na północ na Mirror, albo południe
No. Na naszym, Mati, na naszym.
Na naszym też są takie.
My jedziemy.
Poprawny pas.
Przyjął, zero siedem wracam w waszym kierunku.
Jeśli będzie trzeba, Mati zrobi co będzie trzeba. Sprzeda bandicie pita, jeśli będzie trzeba. Pójdzie Mati w drifta, jeśli będzie trzeba. Jeśli będzie trzeba, będzie ramowany w zjeba. Przepraszam, w ogóle tak Tylko.
Proszę bardzo. O, chyba nie trzeba, Mati. Prawy zjazd, tak jest. Uważaj, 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 uważaj. Uważaj, uważaj.
W ogóle pojedziemy od drugiej strony, ała.
Cały czas ta żaba zielona się za nami kręci oraz... E...
Celuje we mnie. Żeby trafić, spi spitować chciał mnie.
Przejął, no to go czerwony na niego wyjeb go z trasy.
Aha! Aha!
Panie szefie, Mati drzwi spakuje do bagażnika.
Pitować?
Zielona, zielony sportowy dwuosobowy.
Mati umie, widzę.
Dobra, przyjął, zajmę się nim.
A Mati coś pił dzisiaj?
Na Del Perro, Boże, na
To może dlatego.
No jakby pani zachowywała się normalnie.
Bo co, przychodzi starsza kobieta, to od razu trzeba się śmiać, od razu palcami wytykać.
Ale jakbyś pa jakby pani się zachowywała normalnie, to by było dobrze.
Zobaczymy, jak będziesz w moim wieku.
Jakby się pani zachowywała normalnie.
Normalnie do ciebie babcia dzwoni i pyta, a ty wyzywasz się rozłącza.
Która babcia dzwoni normalnie do obcej osoby?
To, że twoja się tobą nie interesuje, to już nie jest moje, bo ja jestem starszą kobietą.
trzydzieści? No ale czemu ty się drzesz do jasnej cholery? Rozmawiaj normalnie!
To, że twoja się tobą nie interesuje, to współczuję babcia.
A
To idź spać, jak chcesz iść spać.
To Mati ucieka w ogóle.
No. Trzymaj się, grzeczny bądź.
Jest gitara.
dwa trzy siedem jeden.